Witajcie w dniu 11. Dam radę. Najlepszym sposobem na wywołanie niepokoju u dziecka jest katastrofizowanie. To wtedy, kiedy wydaje Ci się, że małe problemy są o wiele, <laughs> wiele gorsze niż są w rzeczywistości. Niespokojne dzieci mają tendencję do robienia tego przez cały dzień. Pozwalają swojej wyobraźni działać na pełnych obrotach i zamieniają zwykłe rzeczy w coś naprawdę wielkiego i strasznego. W ten sposób zamieniają już trudną sytuację w coś, z czego nie ma już wyjścia. Dzieci robią to z dwóch powodów. Używają katastrofizowania, żeby jako strategii radzenia sobie. Przygotowując się na porażkę w umyśle, myślą, że będzie im łatwiej sobie poradzić z rzeczywistością. Podświadomie próbują w ten sposób uniknąć smutku. Jednak w rzeczywistości wprowadzają się w jeszcze większy niepokój. Niektóre dzieci i ich rodzice wierzą, że strach jest świetnym motywatorem. Dlatego myślenie o najgorszym możliwym wyniku ma ich skłonić do większego wysiłku. Nawet jeśli to podejście od czasu do czasu działa, to uwierzcie mi, że to nie jest idealny plan działania. Na dłuższą metę tylko zwiększy niepokój dziecka. Weźmy na przykład twoje dziecko bawiące się w parku. Było do tej pory świetnie, świetnie się bawiło na huśtawkach, wspinało się po małpim gaju, wszystko było super, do czasu, aż lód twojego synka spadł na jego koszulkę. Twoje dziecko jest teraz bardzo złe, bo jego ulubiony smak właśnie upadł na ziemię, a przy okazji pobrudził sobie koszulkę. Naturalne, zaczął wpadać w tryb wszystko albo nic. Nie mógł powstrzymać się od wyobrażenia sobie najgorszego. Po pierwsze myśli sobie, że wszyscy w parku zobaczą, że ma brudną koszulkę i będą się z niego śmiać. Po drugie pomyślał sobie, że mama będzie na niego zła, bo się pobrudził. Jego wyobraźnia już w tym momencie szaleje, wymyślając wszystkie okropne rzeczy, które mogłyby się wydarzyć z powodu tego jednego drobnego incydentu. Nie chce już robić nic innego, on chce po prostu już tylko wracać do domu. Jako rodzic możesz nauczyć swoje dziecko, jak znaleźć lepszy sposób na pokonywanie wyzwań. Stosowałam to podejście u mojego syna i wiem, że to naprawdę działa. Nazywałam to postawą dam radę. I tak, kiedy twoje dziecko zaczyna wyobrażać sobie najgorsze, sprawia, że wszystko będzie wyglądało jeszcze straszniej. Natomiast ty jako rodzic chcesz nauczyć, aby pozwoliło swoim uczuciom przepłynąć przez siebie. Tak? Czy to jest komfortowe dla dziecka? No nie, dla nikogo nie jest, tak? Ale czy to działa? No tak, w 90% przypadków działa. No tak? Możesz ułatwić to swojemu dziecku, ucząc je jakiejś takiej mantry, afirmacji, którą będzie mogło powtarzać za każdym razem, gdy tylko coś złego się wydarzy.
Polecam mantrę dam radę, tak? Jako rodzic znasz swoje dziecko i możesz wybrać coś, co będzie idealne dla niego. Na przykład oprócz daję radę może być jestem zdolny, zdolna poradzić sobie z tym. Wierzę w moje umiejętności. Jestem gotowa stawić czoła wyzwaniu. Aby nadać temu jeszcze większe znaczenie, niech twoje dziecko użyje swojego imienia. Na przykład Ewa, umiesz sobie z tym poradzić. Wytłumacz swojemu dziecku, że uczucia mogą być niewygodne, ale jednocześnie przecież nie mogą nas zranić, prawda? Podsumowując, twoim celem jest sprawić, aby twoje dziecko powtarzało coś, co z nim rezonuje. W ten sposób będzie mogło uciszyć ten mały głos mówiący im, że wszystko jest pod górkę, wszystko jest nie tak. Na koniec spraw, by kwestionowało i przekształcało te negatywne myśli w pozytywne. Z odrobiną praktyki i cierpliwości twoje dziecko nauczy się również lepiej radzić sobie ze swoimi uczuciami. Wierzę, że jesteś w stanie sprawić, że to podejście zadziała, a ja jestem tutaj, aby Cię w tym wspierać. Do zobaczenia w kolejnym dniu.